Kształty komórek są bardzo delikatne.
Ale nóżka. A co, może ty masz lepsze? Jasne, że lepsze. Myślałby kto. Znalazła się gwiazda filmowa. No jasne.
Dobra.
Żebyś dostała rajstopy, Helanko, to tak, ale to?
Daj, teraz ja przymierzę. Nie trzymaj.
Czekaj, nie pomyliłam sobie.
Ale kwiaty, o rany boskie.
No jak? Dobrze? Pasuje mi?
Tobie jest najlepiej w tej bluzce.
Tak? Fajnie.
Możesz ją nosić, tak.
O co one się tak kłócą?
O ciuchy, one tak zawsze.
No już, ta błona.
Prędzej. Czekajcie, dziewczyny, pokażę tej nowej.
Cicho, baby.
Jagoda? A tobie się podobają?
O Boże, zobaczcie.
Chciałabyś mieć takie, co?
W stoiskach z artykułami piśmiennymi polecamy w sprzedaży pełny asortyment artykułów papierniczych i piśmiennych.
Zapraszamy Państwa do stoiska z galanterią skórzaną. Polecamy dla młodzieży teczki szkolne oraz torby sportowe.
Sezon szkolny w domu towarowym Junior. Dla dziewcząt polecamy fartuchy szkolne typu bezrękawnik z welwetu i teksasu w cenach od 100 do 300 zł.
Spódnice z wełny, elany, welwetu, elanobawełny i rypsu w cenach od 100 do 365 zł do nabycia na pierwszym piętrze.
Ubrania szkolne, chłopięce we wszystkich rozmiarach do nabycia na pierwszym piętrze w domu towarowym Junior.
Spodenki gimnastyczne dziewczęce i chłopięce, koszulki gimnastyczne, podkolanówki do nabycia na drugim piętrze.
Na drugim piętrze w stoiskach z obuwiem znajdują się w sprzedaży tekstylne pantofle gimnastyczne i pionierki.
Spécialité de la maison.
Ach, jak pachnie.
Proszę państwa, sama to przyrządziłam.
Cudowny zapach.
Według kuchni włoskiej. Bardzo proszę, bardzo proszę skosztować. To są spaghetti alla matriciana.
Aha.
Nauczyłam się tego we Włoszech, w Wenecji.
A cóż to za specjał?
A jak się to robi?
Ma pani przepis oryginalny?
Właśnie, właśnie. Proszę, proszę, słuchamy.
Bardzo prosimy.
Ależ oczywiście.
Tak.
Oj, proszę mi pomóc. O, dziękuję. W czasie podróży jadłam spaghetti alla carbonara, też z boczkiem. Znam przepis.
Wiem. Czytałam w Przyjaciółce. Może wina? Stefan?
Wina.
Bardzo smaczne.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Podaj mi swój talerz, kochanie.
Dziękuję. Nie, nie, to...
O!
Dziękuję.
No jakoś poszło. O, no smaczne, smaczne. Bardzo dobre.
Weź nóż, po co się męczyć? O.
Ucz ją, ucz. Potem rybę będzie kroić nożem.
No to co?
Grzecznie, syneczku, grzecznie. Odłóż ten nóż, kochanie. To nie tak się robi. Pozwól. No widzisz, jakie to proste. No. Proszę bardzo, proszę bardzo. No, wszystkiego muszę uczyć od początku. Wszystkiego. Zmywania naczyń, krajania chleba, wycierania szklanek, nakrywania do stołu i wycierania obuwia, prawda, kochanie? I wiele, wiele różnych rzeczy. Wszystkiego od początku.
Io amo, ami, egli ama.
Io amo, io amo.
Noi amiamo, voi amate, essi amano. Passato prossimo. Io ho amato. Tu hai amato.
Tu amo.
Egli ha amato. Noi abbiamo amato. Voi avete amato. Essi hanno amato. Alla prima coniugazione appartengono solo quattro verbi irregolari. Fare, stare, dare, andare.
Mama wie, że Jagoda umie prowadzić?
Wiem, wiem, mówiłeś mi już, synku. Prawdę mówiąc, jestem tym trochę speszona. Podobno w ogóle ciekawią cię samochody. Słyszałam, że jeździłaś już.
Tak, trochę, proszę pani.
Bez pojęcia, jak hamujesz. Niepotrzebnie mnie zagadujesz.
Była zmiana świata.
Pani ładna, lepiej ten listek zawiesić w kuchni, będzie zieleniej.
Zmiataj, smoluchu.
Jurek, jak możesz.
Pływaj, szczeniaku.
Czy coś się stało?
Nic, proszę o dowód rejestracyjny i prawo jazdy.
Proszę bardzo. Proszę.
Ten z ciężarówki za szybko jechał.
Widziałem. Poproszę teraz światła stop. Teraz kierunkowskazy poproszę. Dobrze, może pan jechać, tylko proszę uważać, rondo to nie aleje.
A w alejach można?
Lepiej byś mniej gadał, a więcej uważał.
A jest, panie władzo.
Jurek, jak ty możesz? Wtrącasz się w nie swoje sprawy, to raz.
Ależ mam.
Nie przerywaj. Po drugie, jesteś niegrzeczny wobec starszych.
To po co zaczepiał?
Kto?
Ten smoluch.
No zwrócił mi po prostu uwagę.
I nazwał cię pani ładna. Musiałem cię
Ale nie w ten sposób. No ja już jestem na miejscu. Dalej poprowadzisz swoją katechezę.
Mamo, nie gniewaj się.
Dobrze, już dobrze.
Do widzenia.
Cześć.
Ciao.
Serwus. Pa!
Pa!
Proszę Państwa, gabinet portretowy. Na ścianach rozwieszone są portrety przedstawiające damy dworu i dygnitarzy dworu Stanisława Augusta.
Przede wszystkim portret Tadeusza Kościuszki, malowany przez Józefa Grassiego. Portrety rodziny królewskiej, dam dworu, dygnitarzy dworu, osobistości z otoczenia Stanisława Augusta Poniatowskiego. A to sala balowa, jedna z najpiękniejszych sal Pałacu Łazienkowskiego. Na osi sali znajdują się dwa kominki z rzeźbami przedstawiającymi Herkulesa i Apollina.
Jagoda, gdzieś ty była? Szukałem cię.
Byłam w pałacu, zwiedzałam.
Zrobię ci parę zdjęć. Stań tam.
Dobrze było?
Dobrze. Już wiem, gdzie ojciec chowa kluczyki od auta. Podpatrzyłem wczoraj wieczorem.
Ty znów to samo.
Jagoda, poczekaj. No co ci szkodzi? Wyjedziemy sobie za miasto. Nikt nas nie zobaczy. Potem znajdziemy jakąś polanę i mógłbym się pouczyć. Ty mi pomożesz, rozumiesz?
Ty byś chciał bez pozwolenia zabrać samochód?
Jagoda,
To zwykłe złodziejstwo, kradzież.
co ty opowiadasz? Jaka kradzież? Ojciec by mi nic nie powiedział.
Lepiej go poproś.
Jagoda, Jagódka, zgódź się. Tylko jeden raz, zobaczysz, proszę cię.
Nie.
Panna nie z tej ziemi. Oślica, uparta oślica. A może ty po prostu bujasz, co? Wszystko zmyśliłaś. I z tym wujkiem, i z tą Warszawą, i z tą jazdą zimą przez śnieg. Kto ci teraz uwierzy?
Możesz nie wierzyć. Czy ja ci każę?
Myślałem, że jesteś równiaczką, a ty jesteś taki zwykły, nędzny wypłosz.
Ja wypłosz?
Ty
Puść.
nigdzie nie pójdziesz.
Właśnie, że pójdę.
Nie.
No puść. A.
Dobrze, dobrze. Wszystko odwołuję. Przepraszam. Chcesz, dam ci winogrona. Jedz. Słodkie, zagraniczne. Kiedyś było lepiej. Nawet nieletnich przyjmowali na kurs. A teraz cześć pieśni. A wiesz, dlaczego są tacy uparci?
To ci z kursów?
Nie, starzy, ci co mają gabloty. Oszczędzali, ciułali, pożyczali, a teraz trzęsą się, żeby im nie rozbić gratów. Jagoda, pomyśl, czy ty naprawdę nie chciałabyś pojeździć samochodem? Wyobraź sobie, idziesz szosą, jeden zakręt, drugi, serpentyna. Ciach, jesteśmy na polanie.
Lepiej byś się wziął za książkę. Takie gadanie to na nic.
Gadanie, gadanie. Ty zawsze to samo.
Pierwotek jest otoczony błoną komórkową stanowiącą ścianę komórki.
Ty nigdy nic nie zrobisz. Ani rakietą nie polecisz,
Całe ciało pierwotka jest jedną komórką.
ani na dalekie wyspy nie popłyniesz.
Pierwotek rozmnaża się przez podział, tak jak to pokazano na załączonym rysunku.
Z siebie to taki kujon. Gdyby wszyscy byli tacy, to... Cześć, Ada.
Cześć, Jurek.
Co tak późno?
Grałem w piłę, mordowałem się. Głodny jestem. Zrób coś do żarcia.
Dobra.
Cześć, tak to wszystko. Co to, nie w humorze? Botanika. Proszę, proszę. Uczyliście się.
Wiesz, oni mają na wsi Warszawę. Ona sama prowadziła wóz. Przez las, zimą.
I gonił stado wilków. Cudem ocalała. Chyba uciekła żytem. Ech ty!
Nie wierzysz?
Daj się bajerować, chłopie. Bajer, bajereczek. Zimą. Przez las sama. Wozem, z końmi chyba. Gęsi paść. Świnię na targ odwieźć, w to uwierzę.
Coś powiedział? Powtórz.
Czego ty chcesz? Chcesz, żebym wierszy prowadziłaś wóz, tak? O to ci chodzi?
Bo co, może mi nie wolno?
A kto mówi, że ci nie wolno?
Zostawcie, po co się kłócić?
Przyjedzie taki smoluch i od razu się wymądrza. Wóz prowadziłaś z gnojem chyba.
Z gnojem też, ale z tobą nie będę.
Au! W nos, w nos, wiesz, ja ci pokażę. Ty, au, au!
A masz.
Puść! Zostawcie!
A masz.
Au, au, au!
A masz.
Puść ją!
A masz.
Zostawcie!
No dobrze. Możemy pojechać. Zobaczymy, kto umie prowadzić samochód. Kiedy będziesz miał kluczyki?
Kluczyki? W sobotę. Nie, w niedzielę.
No, zdecyduj się. Czekam.
No i po co się biłeś?
A co miałem zrobić? Dać się zafasonować tak przed niedzielą? Zresztą nie szkodziłem tej twojej królewnie. Prowadzisz wóz może?
Może.
Tit, tit.
Jagna, gdzie ty chodzisz? Już późno.
Byłam u Jurka.
No proszę, no proszę. Proszę, masz najlepszy dowód. Zobacz, jak tu wygląda. Naczynia niepozmywane, podłoga nieprzetarta, ona sobie wraca przed północą.
Jest za pięć ósma.
Nieważne, zobacz, jak tu wygląda.
Przecież ja zawsze wszystko robię.
Oczywiście robię.
Niech stryj opowie cioci, swojej żonie, żeby mi tyle nie gadała. Ja naprawdę wszystko, wszystko umiem i zawsze zrobię, co trzeba.
Tak, oczywiście, wszystko zrobi, tak. Magnetofon też trzeba było popsuć. Puszczać bez przerwy i popsuć. Stefan, musisz wreszcie zrobić porządek z tą dziewczyną. Ja dłużej naprawdę nie wytrzymam. Od czasu, jak ona przyjechała, nie można wytrzymać w domu. Wyjeżdżam, w ogóle wyjeżdżam.
Kochani rodzice, dziękuję za listy i bardzo przepraszam, że tak długo do was nie pisałam. Ale ja zawsze o was pamiętam i stale myślę, co też u was słychać. Nie martwcie się o mnie. Mnie w Warszawie u stryjków jest dobrze. Stryjek jest dla mnie dobry. I stryjenka też.